Hej! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Christmas, to jest kolejny odcinek Resident Evil, moi kochani. I to moim zdaniem jest jedyny słuszny kadr, który udało mi się tutaj wykonać, ale em, jeszcze mogę wam go pokazać dla tych, co mają ochotę mm, sobie zrobić screena. W każdym razie, moi kochani, dzisiaj porozmawiamy sobie dalej na temat gameplayów, na temat gier komputerowych. Mm, dalej porozmawiamy sobie mm, na temat fabuły, na temat tego, co się tu dzieje i w ogóle, w ogóle. I jeszcze zanim, to wam szybki e, update za, zapokażę. Po pierwsze, maksymalny, maksymalnie zupgrade'owany Red i nowa strzelba, która też już jest na całkiem nie najgorszym poziomie. Mm, do tego tu chyba nic takiego ciekawego się nie wydarzyło. Więc zacznę od szybkiego uleczenia się i będziemy cisnąć, mm, cisnąć fabułę dalej. Więc porozmawiamy sobie trochę na temat prowadzenia kanału, na temat tego, jak to wszystko działa. A taka szybka dygresja. Zostawcie lajka, nie zapomnijcie o tym, bo tutaj się naprawdę będą srogie rzeczy działy. Ale zanim się będą srogie rzeczy działy,
Be careful.
bo się kurwa będą działy, mam takie wrażenie, prawda? Mam takie wrażenie, że się będą srogie rzeczy działy, więc pewnie zaraz, no tak, bo tu jest, tu jest za dużo rzeczy, żeby się nic <laughs> nie wydarzyło. Więc moi kochani, mm, jeżeli się coś wydarzy, to musicie przeczekać tą całą akcję, bo ja w trakcie walki, nie wiem, z bossem czy coś nie będę w stanie chyba o tym rozmawiać. No zaraz do tego dojdziemy. To nie działa, Leon, to już jakby chyba to ogarnąłeś, nie?
Cease your pointless struggling. Abandon your body to the will of our God.
You're a shitty missionary. You know that.
Oh, Almighty, grant me the strength to crush your enemies.
Son of a bitch. Ashley, run!
Okay.
Hasta luego.
Ej, to całkiem dobry pomysł w sumie. No to tyle?
I thank you for your gift.
You want to get ugly?
O kurwa. O Jezus. Eee, nara? Ole gnój. Dobra, pozbieram sobie rzeczy w sumie, to by było spoko. Ho! Nie ma! <laughs> Zbieram rzeczy. Złajzo. O Jezus! Daj mi kurwa szansę. Dziadygo. O Jezus, znowu? On jest twardy skurwiel. A, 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 nie, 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 tędy.
Ha! Ha! On ma, kurwa, to oko. Tutaj. A!
That had to have done something.
Dobra, spierdalamy na górę. Ty, chyba mam na niego patent, ale... Najpierw muszę trochę po pozbierać rzeczy, bo tu jest dużo... O! Nie ma! Ha! Kurwa, jestem mistrzem w tą grę. O! Nie ma! Kurwa, dojebana jest ta strzelba w sumie. Tylko muszę przeładować. Czyżby? Ua! Ale to jest dojebane, jak on tak skacze z... A. Chłop to pękł na pół. A to tyle? Jasne, kurwa. Jasne, nie, nie mogło być za prosto, prawda? On jest, kurwa, jeszcze brzydszy.
Guess your tap dancing days are over.
No chyba se żartujesz, gościu. Nie, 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 nie. Kurwa, on tym rzuca wszystkim? Nie ma. I co, będę tak biegał na, na zmianę? W prawo, w lewo? O kurwa! Ale mi wyjebał. U! No dobra. <laughs> Chyba trzeba e, coś skrafcić. Mam dużo tych noży zbędnych. Co on teraz podniesie? O kurwa, jak ja nie wiem, jak mam przed tym uciec. Spierdalaj, dziadu. O! Nie ma. Goń się. U! Czyżby? Kurwa, wierzę, że to nie jest over. Ja pierdzielę, on jest twardy, gnój. Co tym razem? Okej. Okay. Nie uniknąłem. Nie mam tu rolki, prawda? Noż kurwa, daj mi szansę. Brzmi jak szansa.
Running out of options, huh?
No kurwa, ja też jestem running out of ammo. W sumie nie, chociaż nie jest tak źle. Dobra, muszę na niego patrzeć cały czas. O kurwa! Przeżyłem to? Cudem! Typie, kurwa, giń! Noż giń! Daj, kurwa, umrzeć w końcu. Dobra, to chyba ostatni, ostatni raz, jak zrobimy taki numer. O kurwa, ale on jest twardy gnój. Dobra, szybki przeładunek. Dawaj, Leon! W drugą stronę. No on chyba już się wściekł na dobre. Mamy go. Ale za niego jest fajny achievement. <laughs> Grilled cheese.
Leon! Quick! This place is coming down!
Nie wiem, czego ona się spodziewa. O kurwa, dobra, ale ja muszę... Mogę to podnieść coś? O, Mendez!
Give my regards to your god.
Oko Mendeza. Dobra, jak ja mam z tym spierdalać? To jest kurwa dobre pytanie. Jest tu coś jeszcze do pozbierania? Ta, zara, idę, idę. Tylko na mapę jeszcze zerknę, czy wszystko znalazłem, <laughs> czy wszystko pozbierałem. Slaughterhouse. Dobra, po, wszystko pozbierałem, już biegnę. Biegnę, zapierdalam. Uhu!
Leon, hurry!
Kurwa, nawet śladu nie ma.
You're welcome.
Thanks.
Okej, tego się nie spodziewałem, ale mamy zełba. Mamy zełba dużego pana.
Fire's bound to catch their attention. Let's keep moving.
Uh, Leon, I'm not gonna turn into one of them, right?
I won't let that happen. I promise.
Zajebiście, to teraz spierdalamy. A, tu po drodze mamy treasure, więc warto go zebrać, ale najpierw chciałbym zobaczyć, co jest tutaj. Czy tutaj się coś... Czekajcie, bo ja idę tutaj we właściwą stronę. A, okej, to chciałbym... Mhm. Pamiętacie most z poprzedniego odcinka? To właśnie znaleźliśmy się po drugiej stronie. No dobra, no nie jest tak źle w sumie. Spaliliśmy całą budę doszczętnie razem z, pan, z panem Mendezem, chyba on się Mendez nazywał. Więc możemy porozmawiać dalej o gameplayu, o, o tym, czego właściwie doświadczacie i co nie do końca. Kurwa mać, to jest cały zamek. Nie do końca będzie... Mm, będzie się podobało wielu ludziom, zwłaszcza że YouTube ewoluuje.
Come on.
Podejdź bliżej.
Hey.
Ponieważ... A moment, czy ja przestrzeliłem ten skarb? No tak czułem, tu jest, wisi faktycznie. <laughs> Patrzcie, kurde, mówię jedno, a za chwilę zapominam o tym, co powiedziałem, co jest w ogóle dobrą opcją, żeby to sobie wyćwiczyć mm, i pamiętać o tym wszystkim. W każdym razie YouTube ewoluuje i to, że on ewoluuje, powoduje właśnie tego typu gadki, że ja jakby gram swoje, a mówię swoje. Czasem tylko nawiążę jakiś, jakimś komentarzem do,
What's going on?
do tego, co się dzieje.
Well, at least we don't have to worry about being followed. Come on.
Przepraszam, czy w tym zamku straszą? Koniec chapteru. <laughs> Okej, więc przede wszystkim szybki zapisik. Po drugie, nie zapomnijcie, że możecie sobie włączyć te polskie napisy, bo ja to robię cały czas dla was z chęcią, bo nie mam innego wyjścia, rozumiecie? Zależy mi na tym, żebyście mieli tą polską wersję, bo chłopaki się opierdzielają, jeżeli chodzi o yy, graj po polsku, ale nie dziwi mnie to, bo robią to cały czas w wolnej, w wolnej chwili niejako, więc powiedzmy, że tutaj nie ma wcale tak dużo tych tłumaczeń, zwłaszcza że wystarczy sobie wejść na jakieś różne mm, kanały gameplayowe, które już zrobiły serię z tej gry.
Hola, Luis here. You guys still around?
Siemanko.
Well, I wanted to go home, but Ashley just had to see this castle first.
Perfect, because I have a present I want to give you. Medicine that will help to suppress the progress of your problem.
Where do we go?
Let's see. Come to the courtyard inside of the castle. We can meet up there. Ciao.
Okej. Mm.
All right, Ashley. Luis just said.
I got it. Guess we better get going.
Więc, <laughs> no i widzicie, znowu się, znowu się musiałem zakręcić, zamotać w akcji. O, mamy tutaj kolejny prezencik. Vintage Compass. Może być, zawsze pójdzie na sprzedaż. Więc jakby widzicie, to wszystko ewoluuje, te, te gadki, to wszystko się musi zmieniać. Mm, musi być troszkę więcej montażu, czytaj, jakby wiecie, teraz sobie na przykład pójdę do kupca i zrobię sobie tutaj porządek w ekwipunku, czego wy nie zobaczycie, ponieważ, o, siemanko. With so many handguns available, choosing the right one for you can be tricky. Lucky for you, we've completed the list of the special characteristic for of our select choices. Ok, stability and penetration power. W ogóle, co ciekawe. Mm, Okej, tu jest cała w ogóle... Okej.
Okej, Matylda ma trzynabojowy burst fire. Spoko, przydatne, ale nie dla mnie. Więc zrobimy sobie zapisik i tak jak wspomniałem, montaż jest wszystkim. Więc właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby sobie pozwolić na to. O kurwa, ziomeczek.
Huh. Courtyard's gotta be through that gate. Don't think our hosts are gonna roll out the red carpet.
No właśnie. Trochę niefajnie.
Crossbows, huh? Something tells me they don't want to be friends.
Ale wiecie, co by było spoko? Zaraz wam powiem.
What is that? I'm guessing it's not for decoration.
Katapulty przeważnie, Leon, nie są dla dekoracji. Holy shit, ale właśnie, pytanie, czy ja na przykład mógłbym stąd ich ściągnąć.
Things just keep getting better.
Whoa.
Chyba siadło, a widzę, że Ashley była pod wrażeniem. No w sumie, bo robię to z klamki.
Nice shot.
Dzięki, mordo. Ty, faktycznie się to udało. Holy shit! Zajebiście. No dobra, ale zobaczymy, co nas czeka dalej, bo to nie jest koniec naszej historii. O kurwa, grubo. Dobra, ja w ogóle sobie zerknę na mapę. Tutaj okej. A, bo w ogóle wykupiłem treasure map, bo come on. Wiem, że mogę też sprzedać ok-, sztuczne oko Mendeza, ale nie będę tego robił na razie, ponieważ mam pewne podejrzenia, że może się przydać później, chociaż jest napisany, że jest for sale only. Co tu się kurwa dzieje? Wiej, kurwa, nie zadawaj pytań. Dzień dobry. Holy shit. O kurwa. O! Nóż do buta, zajebiście. Butny nóż. Nie ma lipy. Ej, właśnie, w ogóle mogę sobie skrafcić shotgun shellsy, bo się w sumie chyba przydadzą. Ta strzelba jest naprawdę dojebana. Więc mm, Wspomniałem o właśnie o kontakcie wzrokowym w poprzednim odcinku, o... To wszędzie jest ta, ta, ten, ten symbol w ogóle, widzicie? Teraz to ruszyłem go. O. Cały czas jakiś kurwa gwoździ. W każdym razie właśnie jakby chodzi o to, że bardzo wiele rzeczy trzeba ogarnąć i ten gameplay można by zrobić, słuchajcie, jeden film z jednego, z jednej gry. Ale to by teraz wtedy oznaczało, że muszę przejść całą grę albo chociaż ograć kawałek, zrobić swojaką recenzję i dopiero wtedy mieć szansę wam o niej opowiedzieć, mieć szansę...
Muerte!
Oj, kurwa, jest źle. Ale może... Może nie tak muerte, co? Ha, nie siadło. Ha, nie siadło. Hu, siadło. Ale wiecie, to wtedy jest jeden film. Kurwa, no ewidentnie na mnie czatują, a ja nie mogę ich kurwa trafić.
Ashley!
<laughs> Ashley!
You hurt?
Ale kurwa wyłapała, nie wierzę. Boże, jaki... Kurwa, przydałby się karabin snajperski, nie ukrywam. Nie ukrywam, żeby się przydał. Hoż ty w życiu!
Stay back!
Okay.
Ale przynajmniej szybciej giną niż tamci. Nie? Nikt się nie wychyli? Uuu. Ale twardzi są kurwa tak samo jednak. Dobrze, że mają cela, kurwa, jak ja po czterech browarach. A? Bęk. W czółko. <laughs> Kurwa, oczywiście, że tak. Grałem w Sniper Elite wiele dni i jestem dobry w te gry.
You okay?
Yeah, I'm fine.
Ty, co ci gościu z kiecą? A, okej. Podwiewa ci kiecę, mordo, jakbyś tak, wiesz... Inaczej się ułożył, bo my fajnie. <laughs> Dobra, nie ma co, ruszamy dalej. Ruszamy dalej. O, o, tu coś ten, coś ktoś ten. Uuu, widzę, że tu coś trzeba strzelić, coś trzeba ruszyć. Huż ty w życiu.
Pojebało się komuś? To nie jakaś autostrada, żeby tak komuś napierdalać z katapulty? Holy shit! Dobra, Ashley, uspokój się. Mam plan. Nie wiem, kurwa, gdzie jest ta katapulta, to trochę komplikuje sprawę. A, tam jest, okej. Już nie ma katapulty. O, dzień dobry. U. Chyba trafiłem, co? U, znowu trafiłem. Uj, znowu trafiłem. Triple shot. Słuchajcie, no za to to się kurwa należy, co? Jakiegoś lajka zostawić. Czy jestem niezabijalny? Oż ty kurwa, jeszcze coś? Gdzie tym razem? Ja nie mogę tutaj chodzić i zbierać kurwa treasure rzeczy, bo napierdalają we mnie. O!
Look at you.
No przecież jestem dojebany. Co to? A, kurwa. <laughs> Kamień. Ale dobrze.
I guess this is their idea of a warm welcome.
O, dzień dobry. Co ty masz kurwa za minę? Typie. Okej, strzał i obrotówka eliminuje ziomeczków na raz.
Ashley!
Gdzie ona jest? Zostaw ją, kurwa, pojebie. O ty kurwa. Ha! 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 Hono tu kurwa. I co? Taki jestem, dojebany kurwa. Z nożem cię mogę zap... Dobra, chodź się kurwa bliżej, bo...
Okay.
You hurt?
I'm good, thanks.
Ci napierdalają stąd, kurwa. O, o, o. Nie, tutaj nie ma tych wybuchowych. Ha, widzisz, niedobrze. A tam gdzieś jest treasure. O, tam napierdzielają. Jak to rozwiązać? Kurwa, z katapulty do mnie walą? O kurwa, dobra. Nie, tędy nie. U. No, chyba jest po niej.
You all right?
Dawaj, Ashley.
Yeah, I'm fine.
Wstawaj. Wstawaj, <laughs> trzeba spierdalać. Spierdalaj. Kurwa, jest źle. Walą do nas jak do kaczek. Siema. Siema. Chyba go za... Teraz go na pewno już ubiłem. Kurwa, walą do mnie z tej katapulty jebanej. Kurwa, o co tu chodzi? Dajcie, kurwa, szansę. Zamknięte, oczywiście, że zamknięte.
Ja pierdolę. Kurwa, znalazłem się w jakimś krzyżowym ogniu. Bardzo niedobrze. I oni się, kurwa, bardzo dobrze zabudowali. Nie wiem, na chuj w to strzelam. Może tam coś? Kurwa, przydałby się karabin snajperski faktycznie. Brakuje mi go trochę. Dasz radę, Leon. Kurwa. Jest. Dobra, tu się udało. Eee. O. Może pozbieram od razu resztę. Kurwa, no daj mi szansę, gościu. Nie da się, nie da się. O, kurwa, tu jest następna. No dobra. Żyjesz, Ashley? Chodź tu, kurwa, no. Ona jest wyluzowana jak nigdy nikt. Jest jakaś szansa, żeby tutaj w ogóle jakiś granat im wpuścić, wrzucić? Dobra, tą rozjebałem, ale tej chyba nie, nie wysadzę w powietrze. Chyba dobrze by było im tu jakiś granacik wrzucić, nie? Byłoby zajebiście. I chyba tak zrobimy. No chyba, że znajdę tutaj jakiś... Nie, nie znajdę. No trudno, musi się udać tak. Bo już mam ich dosyć. Mogłem to zrobić dużo, dużo wcześniej. No już mi się za bardzo o tych gameplayach nie pogadali, bo mnie kurwa zaangażowały inne kurwa dzikie akcje. Zeskoczysz? Ja pierdolę, żebym się ze kurwa nóg nie połamała, szanuję. Dzień dobry, jest tu... Kurwa, kogoś słyszę, ale... Dobra, tutaj nic, tu żadnych dokumentów. A! Uuu, będziemy strzelać z armaty. Podoba mi się. To jest coś, co... Czego bym się nie spodziewał w tej części. Dobra, Leon, właź na górę, bo gdzieś tutaj jest treasure. Kurwa. Aha, on jest tam, jest daleko. No dobra, nieważne. Poradzimy sobie w inny sposób. Poradzimy sobie w sposób chyba klasyczny. Czyli przejdziemy się... A, tu jest jakiś treasure, tu jest kolejny ten. Kolejny yy, elemencik do zniszczenia, ale to już mogę zrobić w ten sposób, nie marnując amunicji. Został ostatni. I elegancki... Nie wiem, co to było. Właściwie. No dobra, ale... Kurwa, słyszę kogoś tu. A tu se stoi typ, kurwa, czego nie widziałem. No i tam se idą, panowie. Kuszysz ty, kurwa. No spierdalaj, zostaw tą dziewuchę w spokoju.
No ten tylko czeka, patrzcie, jak się kurwa podniesie. Gin kurwa. Co za ciołki. Jesus.
You okay?
Takie mośki osiedlowe, bez kitu.
I'm fine.
No dobra, trzeba wysadzić tą bramę jakoś. Zróbmy to. Ale czy ja naprawdę... A, dobra, tutaj był ten treasure zaznaczony. Już okej, już wiem, wszystko kumam. Dobra, Leon. A mogę na przykład wykurwić w tego pana? O kurwa.
Firing again!
Dostałem, kurwa, achievement za to, ale go rozjebało pięknie. Mogę coś jeszcze zepsuć? Nie, to chyba nie mogę. Ale by było śmiesznie, jakby na przykład mógł okna wybijać, wiecie o co chodzi. To by było kurwa fajne. Ale boję się, że ludzie by tutaj zdewastowali ten zamek w tym momencie. No dobrze. Nie ma co. Rozpierdalamy drzwi. I chyba jesteśmy na dziedzińcu.
All right. That went well.
I'll have a warning next time.
No, poszło dobrze. Ale kurwa, typ zniknął w ogóle. Patrzcie, co tu się wydarzyło. A to ten, co kurwa nasyłał na mnie katapulty, to dostał z działa. Gnój. Więc <laughs> wrócimy do tematu może. Ej, ale tu gdzieś powinna być jeszcze ostatnia... Nie ma ostatniej. <gasps> Kurwa, albo gdzieś tutaj se wisi, albo gdzieś jest. Bo widzę tutaj notkę. Aha. Żeby medaliony zniszczyć. Castle Gate. No właśnie, a Castle Gate jest tutaj, więc jeden medalion został, ale ja zaraz wam go znajdę i do was wrócę, ponieważ magia montażu jest ze mną. A czas spędzony na grze jest, wiecie, cenny, bo nie chcę zabierać wam czasu. No i mamy to.
Look at you!
sześć na sześć. Destroy the Blue Medallions. Mamy to. Tak więc widzicie, jakby montaż w grze, w gameplayach jest zajebiście istotny. Nie mówię o takich funny momentach, czy jakichś takich, wiecie, jakichś pojebanych akcji. Tylko zwykły, casualowe, proste, szybkie montaże, szybkie cięcia.
I mean, it's old, but...
Jest stary, ale wygląda zajebiście. Nie ukrywam. Moi kochani, dziękuję wam bardzo, że się podobało. Jeżeli się podobało, zostawiliście lajka, jeżeli się nie podobało, nie zrobiliście nic, bo nie dotrwaliście do tego momentu. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że było warto. A ja muszę się chyba, kurwa, pochylić i kupić w końcu karabin snajperski albo coś tego typu. Dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
To the will of our God.
You're a shitty missionary. You know that.
Oh, Almighty, grant me the strength to crush your enemies.
Son of a bitch! Ashley!